Jeśli kiedykolwiek przeglądałeś media społecznościowe, wzdychając na presję dzisiejszego świata, zastanawiając się, dlaczego nie możesz po prostu odpuścić lub pragnąc troszczyć się trochę mniej o każdą drobnostkę, to jesteś we właściwym miejscu. Przed tobą odkrycie zasad, które pomogą ci znaleźć spokój, zrozumieć siebie i żyć pełniej mimo wyzwań codziennego życia. Te starożytne mądrości mają niezwykłą moc, która może prowadzić nasze nowoczesne, pełne smartfonów życie. Przez najbliższy czas odkryjesz 7 prostych, ale głęboko transformujących zasad. Zasad tak odświeżających, że mogą być antidotum na chaos XXI wieku. Przygotuj się na podróż w głąb siebie, gdzie nauczysz się kontrolować to, co jest w twoim zasięgu i odpuszczać to, na co nie masz wpływu. Ruszajmy! Numer 1. Kontroluj to, co w środku. Odpuść to, co na zewnątrz. Wyobraź sobie, że to deszczowy, wtorkowy poranek. Właśnie przygotowałeś idealną filiżankę herbaty i w momencie, gdy zamierzasz jej spróbować, twój kot ją przewraca. Dawne ja mogłoby się złościć, obwiniać mruczka lub nawet wszechświat za spisek przeciwko tobie. Ale oto myśl stoicka do przemyślenia. Cierpimy bardziej w wyobraźni niż w rzeczywistości, powiedział legendarny Seneka. Prawda jest taka, że takie rzeczy się zdarzają. Herbata się rozlewa, koty są psotne. Lecz to, co jest w naszej kontroli, to nasze reakcje. Zamiast pozwalać, aby nasza wyobraźnia malowała ponury dzień przed nami, możemy wybrać śmiech i zaparzenie nowej filiżanki. Świat będzie rzucał nam wyzwania, ale moc naszych reakcji jest całkowicie nasza. Więc następnym razem, gdy twoje Wi-Fi zawiedzie podczas ważnego połączenia lub pizza dotrze zimna, weź głęboki oddech i nie reaguj emocjonalnie. To nie zimna pizza nas denerwuje, ale nasza interpretacja tego faktu. Numer 2. Przyjmuj teraźniejszość. Marek Aureliusz raz powiedział: nie pozwól, aby przyszłość cię martwiła, ponieważ dotrzesz tam, jeśli pielęgnujesz teraźniejszość. To XXI wiek. Mamy powiadomienia co sekundę, a nasze myśli biegają szybciej niż prędkość naszego internetu. A co często tracimy? Nasz cenny, teraźniejszy moment. Pamiętasz te dni, gdy spacerowałeś po parku, ale twój umysł był zatopiony w jutrzejszych zadaniach lub te rodzinne obiady, podczas których twoje myśli dryfowały ku przeszłym żalom?
Stoicy uczą nas, że dzisiaj ten właśnie moment jest darem, więc dlaczego mamy go marnować, martwiąc się o przeszłość lub przyszłość? Bycie obecnym nie polega tylko na zwracaniu uwagi, ale na prawdziwym doświadczaniu życia, smakowaniu posiłków, słuchaniu przyjaciół i czuciu wiatru na twarzy. Odpuść żale wczorajszego dnia i niepokoje jutra. W wielkiej mozaice życia to małe chwile zszywane razem definiują nasze szczęście. Numer 3. Akceptuj zmiany jako część natury. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, jak bez wysiłku zmieniają się pory roku? Zimowy mróz topnieje, by dać miejsce wiosennemu rozkwitowi. A jednak, gdy stajemy w obliczu zmian w życiu, czy to zmiana pracy, rozstanie czy przeprowadzka, opieramy się. Jak mądrze zauważył Epiktet, to nie to, co się nam przytrafia, ale jak na to reagujemy, ma znaczenie. Życie jest wiecznie zmienne, tak płynne jak rzeka. Walka z prądem jest wyczerpująca, akceptacja to wolność. Natura życia to ewolucja. Tak jak Rzym nie został zbudowany w jeden dzień, ty także jesteś dziełem w toku. Każda zmiana, każdy zakręt i zakamarek dodaje unikalne pociągnięcie pędzlem do twojego płótna. Więc następnym razem, gdy staniesz przed nieoczekiwanym zwrotem akcji, pamiętaj, że to wszystko jest częścią wielkiego planu. Numer 4. Odrzuć zewnętrzną walidację. W dzisiejszym świecie z każdym lajkiem, udostępnieniem i komentarzem uzależniliśmy się od zewnętrznej walidacji. Ale weźmy pod uwagę mądrość Epikteta. Człowiek nie martwi się realnymi problemami, ale wyobrażonymi lękami dotyczącymi realnych problemów. Czyż nie jest to dziwne, że pozwalamy małym ikonom na ekranie dyktować nasz nastrój? Stoicyzm namawia nas, by szukać walidacji w sobie. Wartość samego siebie nie powinna być mierzona przez internetowe uznanie, lecz przez osobiste wartości, działania i charakter. Następnym razem, gdy twój post nie uzyska oczekiwanego zainteresowania lub ktoś napisze złośliwy komentarz, pamiętaj, że twoja wartość nie podlega publicznemu głosowaniu. To ty decydujesz o swojej wartości. Numer 5. Rozpoznaj naturalne cykle życia. Strata jest bolesna, czy to ulubiona bluza, ukochane wspomnienie, czy bliska osoba. Ale jak stwierdził Marek Aureliusz, strata to nic innego jak zmiana, a zmiana to radość natury. W ogromnym ekosystemie istnienia wszystko ma swój sezon. Drzewa zrzucają liście, aby wypuścić nowe. Podobnie życie przedstawia nam zakończenia i początki. Każdy z nich nas uczy, kształtując nas.
Zamiast trzymać się tego, co było, stoicyzm zachęca nas do doceniania nietrwałości życia. To wezwanie, aby żyć w pełni, kochać głęboko i puszczać to, co przemija. Numer 6. Szukaj wzrostu w przeciwnościach. Kto z nas w dzisiejszym świecie nie napotkał wyzwania? Może to trudny szef, sterta rachunków czy zawsze spóźniony autobus. Łatwo narzekać i życzyć sobie, żeby życie było trochę łatwiejsze, ale jak powiedział Seneka, trudności wzmacniają umysł, tak jak praca ciało. Pomyśl o wyzwaniach jak o treningach dla swojej duszy. Gdy napotkasz przeszkody, zamiast pytać dlaczego ja, zastanów się, czego mnie to uczy. Każda trudność to lekcja i szansa na rozwój. Wszystko zależy od twojej perspektywy. Gdyby stoicy żyli dzisiaj, pewnie powiedzieliby: weź to na klatę. Numer 7. Kultywuj wewnętrzne bogactwo. W dobie bogatych postów na Instagramie i nieustannego pokazu zamożności łatwo jest myśleć, że szczęście to materialne zyski. Jednak Seneka powiedział, to nie człowiek, który ma za mało, ale człowiek, który pragnie więcej, jest biedny. Prawdziwe bogactwo nie polega na najnowszych gadżetach czy markowych ubraniach, lecz na zadowoleniu duszy, bogactwie doświadczeń, skarbie wspomnień. Stoicy przypominają nam, że chociaż można cieszyć się luksusem życia, nie powinniśmy być przez nie zniewoleni. W końcu to historie, które utkaliśmy, a nie posiadane rzeczy naprawdę się liczą. Jeśli tu dotarłeś, proszę cię, abyś napisał w komentarzu: zmieniam siebie. Zobaczmy, ilu z nas ma zamiar się zmienić. Te 7 zasad nie dotyczą bycia bezemocjonalnym czy odizolowanym. Chodzi o kształtowanie odporności, przyjmowanie teraźniejszości i prowadzenie życia z celem i głębią. Kończąc tę opowieść, pamiętaj, że masz moc, aby zmienić swoją perspektywę i w pełni cieszyć się życiem takim, jakie jest. Dziękuję, że poświęciłeś czas, aby poznać te stoickie zasady, które mogą uczynić nasze życie spokojniejszym i bardziej spełnionym. Mam nadzieję, że znalazłeś tu coś wartościowego, co możesz wdrożyć w swojej codzienności. Zostawiam tutaj dwa filmy, które mogą Cię zainteresować. Zajrzyj do nich i daj mi znać, co o nich myślisz. Do usłyszenia wkrótce.